Rozstanie, rozstanie i jeszcze raz rozstanie. Jest mi bardzo ciężko, bo wreszcie znalazłam to, czego tak długo szukałam. Jest mi bardzo ciężko, bo wreszcie znalazłam to, czego tak, tak długo szukałam? Ciężko, bo znalazłam... Proszę Was o modlitwę, będę całym sercem wdzięczny za każde najdrobniejsze wspomnienie do Boga w tej intencji. No nie da rady. Natomiast słuchajcie, no jeśli chodzi o NAJJKĘ, no to dlaczego włączyłem ten film? Ponieważ rzecz się stała niesłychana. Proszę pani, proszę pana. NAJJKA zapowiedziała, że odchodzi z internetu.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmie, który może nie do końca będzie jakoś bardzo optymistyczny, ale
Cześć. Cześć, cześć, cześć. Ja myślę, że jak będziemy go wspólnie oglądać, to jest z Ancymonami, to się właśnie taki stanie.
zostawimy sobie troszkę nadziei w nim, przynajmniej taką mam nadzieję.
Dobra, szybciej.
Nie wiem
Mam nadzieję, że będzie w nim nadzieja.
nawet jak ten film zatytułować, zobaczę później po tym wszystkim, co Wam tutaj opowiem. Słuchajcie,
Jak powiedziałaś, nie uwierzycie i NAJJKA w tle, to myślałem, że wzięła ślub i straciła dziewictwo. W Las Vegas? W Las Venturas ewentualnie.
w sumie grudzień się kończy, 31 grudnia. Powinnam zrobić takie małe podsumowanie tego roku, ale w tym momencie jakoś tak nie czuję tego.
No, 31.
Dużo w tym roku się działo, dużo wydarzeń takich związanych czy to właśnie z działalnością,
Zrobiła kreski. No jak ladacznica, no tak, no jak najbardziej.
czy jakimiś tam innymi sprawami sądowymi. W ogóle przypominam, że sprawa sądowa będzie 23
Ale faktycznie był taki moment, że ona codziennie wstawiała i przypominała ludziom, że ona będzie miała tą, tutaj będzie sprawa i że zapraszam wszystkich, którzy chcą zobaczyć prawdę. A teraz jakoś cicho. Cichutko.
stycznia o godzinie 9 w Sądzie Rejonowym w Rybniku. Tam sprawa dotyczy tej wypowiedzi mojej na temat właśnie Grzegorza Brauna,
A może ona zapowiada, że powoli będzie odchodzić z internetu, bo spodziewa się, że może faktycznie być ukarana? Nie, no chyba nie, chociaż przed chwilą słyszeliśmy o tym, że żyjemy w państwie z dykty, moi drodzy, więc wszystko jest możliwe.
ale to już tam zostawmy. Pamiętajcie, że jak coś możecie tam wbijać jako widownia. To jest jedna
Przyszedłbym, no, elegancko. Im przyszedł. Sprzeciw!
rzecz. Słuchajcie, dużo mnie to wszystko stresu kosztowało w tym roku, co się działo, dużo takich rzeczy niemiłych się działo, dużo hejtu, dużo jakichś właśnie niemiłych rzeczy takich w życiu moim prywatnym.
Jeszcze nie. Mazi. Nadia, dziękuję bardzo.
Natomiast w pewnym miesiącu zaczęłam tak bardziej zastanawiać się właśnie nad kwintesencją całej tej NAJJKI. Ja o tym starałam się nikomu nie mówić, dopóki ja sama w sercu nie podjęłam tej decyzji. Chodzi o to, że ja już od dłuższego czasu nie chcę tutaj być. I tu nie chodzi o to, że ja
A nie, niestety nie można.
od razu zaraz przerwę całkowicie całą działalność. Natomiast mówię po prostu wprost, że będzie mnie dużo, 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 dużo mniej. Uważam, że jednak od tej NAJJKI coraz bardziej pragnę odejść i powiem Wam, że
Dlaczego? Natalio.
Ten rok był taki
Patrzcie, i widzicie? I ona powiedziała na samym początku, że ten film raczej nie będzie taki pozytywny. No jak nie? Patrzcie, no ja się ciągle uśmiecham. Nie myślę o tym, żeby się uśmiechać. To jest mimowolne.
bardzo przełomowy. Ja już mówiłam, jeszcze pamiętam pod koniec tamtego roku, że ten 2024 rok będzie dla mnie takim momentem przełomowym, będzie pewnie się dużo działo. Po prostu jak to jakoś tak sercem czułam. Oczywiście wiadomo, że ponad tym wszystkim ufałam Panu Bogu i wierzyłam w to, że jakby On to wszystko tak poprowadzi, tak jak On właśnie tego pragnie dla mnie.
Tak o?
Wiadomo, że czasami ja jako kobieta
Nienawidzę, jak ktoś robi content na rozstaniu, a ona się rozstała. Aha, że rozstanie, rozstanie, jeszcze raz rozstanie. No nie wiem, może to jest rozstanie z kanałem, z widzami i z internetem, a połączenie z jakimś chłopem. Nie wiem.
nie rozumiem tego, co Pan Bóg ode mnie oczekuje, ale po prostu są takie sytuacje w życiu, że mimo wszystko trzeba Panu Bogu zaufać. No od początku tego roku, tak do okolic lipca, był to bardzo trudny dla mnie czas i w ogóle. Ale później w pewnym momencie pojawił się w moim życiu ktoś, dzięki komu zrozumiałam, że wreszcie czuję to, co powinnam czuć przy kimś. Że znalazłam w swoim życiu kogoś, kogo tak naprawdę bardzo potrzebowałam, kogoś, o kogo się modliłam, kogoś, kto był po prostu moim tak jakby takim domem. Tutaj niektórzy mogą mnie zrozumieć, jeśli tak dokładniej skupią się na tych moich
Moim domem. Miałem sen, piękny sen. Śnił mi się rodzinny dom, ciepły piec, duży stół i pachnący na nim chleb. Miałem sen, piękny sen, a w nim mamo twoje ręce. Kroją chleb, dają znak, żebym wrócił jak najprędzej. A on chciał buziaka, a ty przed ślubem niewolnej se poszedł? A, no rozumiem.
słowach, co ja zawsze wypowiadałam, kogo ja tak
Ten ktoś jest łysy i nazywa się Mateusz. Dziękuję, Seba.
naprawdę szukam. Wreszcie poczułam się zrozumiana, wreszcie poczułam się doceniona, wreszcie poczułam się po prostu kochana. I to miało miejsce w drugiej połowie tego roku i uważam, że to był ktoś, na kogo bardzo długo w swoim życiu czekałam i ogromnie doceniałam tą osobę, że ona jest po prostu każdego dnia Panu Bogu za tę osobę dziękowałam.
Misoaj. Witam serdecznie, Misoaj. Dawno cię nie było.
Ale głos mi się łamie, dlatego że ta osoba odeszła.
Bardzo miło.
Ja wam tutaj oczywiście za dużo na temat tej relacji nie będę opowiadać, bo pragnę to zostawić między tą osobą a mną, ale mimo wszystko pragnę się po prostu z wami podzielić tym szczęściem, które przy sobie miałam.
Okej.
Wreszcie spotkałam kogoś, kto naprawdę
No to przykre, no. No co wam będę mówił? Przecież teraz się nie będę wyśmiewał. <laughs> Haha, zobaczcie, ta Ewa odeszła, odeszła stąd. Nie no, absolutnie. No przykre. No co, no przecież nie będę się tutaj żartował, nie będę sobie śmieszkował, tylko no widać, że jest smutno, więc no przykro mi Natalia.
traktował mnie z taką ogromną delikatnością i czułością. Mimo że nasze drogi obecnie się rozeszły, to wiem, jak bardzo byłam szczęśliwa i wiem też, że pragnęłam dać szczęście tej drugiej osobie. I to jest tutaj najważniejsze, że mimo wszystko po prostu jestem wdzięczna. No.
Ancyhajzer wsparcia. <laughs>
To jest urocze takie mimo wszystko, jak bardzo boli. I to jest coś takiego, że wiecie, człowiek by czasami chciał coś ratować, tylko że nie ma pojęcia jak. Człowiek chciałby nad sobą pracować, tylko czasami na przykład nie dostaje tej szansy i Taki troszkę mam taki w sercu żal, że ja mam zawsze tak w sobie dużo miłości, pragnę o kogoś dbać, pragnę go kochać na swój własny taki sposób, pragnę dać drugiej osobie szczęście. Ja po prostu wreszcie poczułam, że ktoś jest moim domem. Chciałam tej osobie dać wszystko, co najlepsze,
To jest właśnie ogromny, nawet nie chcę powiedzieć, że problem. Natomiast wydaje mi się, że teraz ciężko będzie Natalii. Dlaczego? Ponieważ ona ostatni rok mówiła ciągle, czy w podcastach, czy gdzieś w wywiadach, czy gdzieś pisała, że ona już jest gotowa na chłopaka, że ona już jest gotowa ogólnie na dzieci, że ona już jest gotowa na założenie rodziny. I ciągle tak to podkreśla. Więc ona w tym momencie zdaje się być osobą, która bardzo kogoś teraz potrzebuje i teraz będzie szukać chłopa. Szukać związku. A wiecie, jak to jest, jak się szuka związku, nie? To musi jakoś tak naturalnie całkiem przyjść. Nie szybko, naturalnie, po prostu. A tu wiecie. A tu, jak teraz już jest w potrzebie, tak w cudzysłowie, to może być jeszcze, jeszcze ciężej.
ale no jak widać, nie jest mi to obecnie dane i bardzo z tego powodu cierpię. Natomiast ta osoba właśnie tak jakby pokazała mi troszkę życie, przynajmniej na ten moment, z innej perspektywy. Troszkę pomogła mi popatrzeć na to wszystko z innej strony i jestem za to ogromnie wdzięczna, mimo że uważam, że mi tej osoby brakuje i w ogóle to może będzie to dla was żałosne, ale ja tak troszkę wierzę w to wszystko, że potoczy się to dobrze i że kiedyś się tam jeszcze w życiu spotkamy. Tylko pewne inne rzeczy musimy sobie w sercu przemyśleć i wierzę, że tak będzie. Przy tej okazji proszę was bardzo o modlitwę za mnie i za tą drugą osobę. Będę wam z całego serca wdzięczna. I moi drodzy, no tutaj tak
No nie mogę, no nawet jakbym chciał, to nie mogę.
właśnie pragnę wam powiedzieć, że te filmy na tym moim kanale będą dużo, dużo mniej. Dużo jednak się działo i uważam, że pewne rzeczy były w ogóle niepotrzebne w tych mediach. Z perspektywy
Co? Chyba straciłem resztę <laughs> szacunku do niej. No widzisz, on i patrz, ona tutaj 5,42 i ona tym filmem tak naprawdę chciała coś, wiesz, udowodnić, coś, znaczy nawet nie coś udowodnić, właśnie w drugą stronę. Chciała trochę posypać głowę popiołem, może przeprosić, może przyznać się do jakiegoś błędu i tutaj ten Zajbo pisze, <laughs> chyba straciłem resztki szacunku do niej. No cudowne to jest.
czasu mam wrażenie, że w tym momencie, w tym tutaj grudniu troszkę ich żałuję i troszkę bym chciała czasami
A których dokładnie jestem ciekaw w sumie.
niektóre rzeczy powiedzieć, pokazać wam inaczej. Nie udało mi się to, bo na początku tego roku byłam bardzo taka chaotyczna.
Jerycho, dzięki.
Dopiero później się uspokoiłam i to i właśnie znajomi pokazali, że zaczęłam jakoś tak błyszczeć, że wreszcie chyba odnalazłam tą taką osobę, przy której wreszcie poczułam się w pełni taką sobą. Tego całe życie szukałam. No. W każdym razie, moi drodzy, ja będę o was pamiętać i w ogóle cały czas jak coś przy okazji dziękuję wam serdecznie za wsparcie mojej działalności.
Moment, co się stało?
Wam to właśnie tutaj wszystko działa, czy działało, bo już nawet nie wiem jak powiedzieć.
Pozdrawiam uśmiech.
Dziękuję wam też za modlitwę, która niejednokrotnie mi pomagała. Dziękuję po prostu za to, że jesteście tutaj ze mną i że mnie wspieracie.
W taki sposób, jaki potraficie, czyli czasami nawet zwykłym komentarzem potrafiliście mi poprawić dzień. Ja chcę teraz bardziej zająć się tym swoim własnym życiem. Zaczyna się nowy rok, więc to jest 365 nowych szans od Pana Boga nam podarowanych. Natomiast uważam, że mimo wszystko ja pragnę skupić się na swoim bardziej życiu prywatnym, pragnę bardziej takiego spokoju w życiu, pragnę takiego dążenia do tego, żeby być jak najwspanialszą żoną. Mimo że teraz obecnie jest mi ciężko, to wiem, że
O tym właśnie mówię.
z czasem się to wszystko zmieni i pewnie będzie dobrze, bo Pan Bóg pewnie wie, dokąd mnie prowadzi i ja Jemu po prostu mimo wszystko ufam. Mimo że nie jest mi łatwo, naprawdę ciężko to wszystko znoszę i mam takie, wiecie, wybuchy takiego płaczu, no bo jest mi po prostu przykro, że
Ale bardzo smutne jest, nie? To jest dosłownie, jakby jeszcze tutaj jeszcze chwilę bez cięć było, albo jeszcze dłużej mówiła o tym chłopaku, to by się popłakała.
odszedł ktoś,
10 minut pierdzielenia do obcych ludzi, 10 minut o tym samym, 10 minut o tym, że nic się w sumie nie zmieniło. Trochę jak postanowienie noworoczne.
z kim chciałam spędzić przyszłość. To mnie boli. Ja mam nadzieję, że kiedyś się to wszystko tak zmieni na dobre i w ogóle, że uda się to wszystko jakoś tak ogarnąć. Może ta osoba też to ogląda. Niech wie, że wiele jej zawdzięczam i w pewien sposób na tę osobę też czekam.
Jak byście zareagowali? Jak byście, moi drodzy, zareagowali, gdybyście byli w takiej sytuacji, że jesteście z osobą, która jest w internecie i później rozstajecie się z nią i ktoś mówi, ty, przecież ona chyba tak by mówiła o waszym rozstaniu. I wchodzicie na film i ona mówi, że właśnie no, że możesz to oglądać i tak dalej. Co myślicie? A ja szanuję, w końcu brzmi jak normalna dziewczyna, a nie dziewica do ślubu. I chrzanić was fajne katolicy. Jest źle, ja byłam w podobnym miejscu. Trzeba wziąć pod uwagę, że możliwe, że się będzie do końca życia samemu i pomyśleć, co będzie się wtedy robić. Paradoksalnie wtedy może się ktoś pojawić. Tak! Dokładnie, to bardziej właśnie w ten sposób bardziej. NAJJJKA się czego chce od chłopa, ale czy jest kimś, kogo chłop jak ona chce? Mam na myśli osobę wierzącą, bardziej konserwatywną. Może... Mhm. Pierwszy raz w życiu NAJJJKA nie darła ryjca na filmie. Jeżeli on nie był osobą publiczną, to raczej nie powinien nawet o tym rozstaniu wspominać. Mhm.
Mam nadzieję, że święta Bożego Narodzenia Wam dobrze minęły i że macie taką
Git. Sałatki aż no i dwie puchy zjadłem.
fajną nadzieję na nowy rok, taką pozytywną energię na nowy rok, na te wszystkie nowe szanse.
No oczywiście.
Mam nadzieję, że spotkacie kogoś, kto Was pokocha szczerze i kogo Wy pokochacie.
Najbardziej.
Jak i również mam nadzieję, że sami siebie kochacie taką zdrową miłością i że ufacie ponad wszystko, pomimo wszystkich trudności Panu Bogu.
Nie, to akurat nie. To akurat nie.
Przy tej okazji tylko Wam pragnę powiedzieć, że spokojnie będę tutaj raz za kiedy wracać do Was z jakimiś małymi filmami i tak dalej, bo to nie jest
Może pracę dostała.
Upragnioną.
Mówią takie pożegnanie, tylko bardziej tutaj właśnie powiedzenie, że chyba to już nie jest dla mnie i dlatego będzie tego mniej. Natomiast jak mówię, spokojnie będą takie filmy raz za kiedy, ale na pewno nie z taką częstotliwością, jak na przykład w grudniu one były czy coś. Będzie ich dużo, dużo mniej, po prostu w mediach będzie mnie mniej. Mam nadzieję, że jesteście w stanie to
Kto będzie tęsknił, łapka w górę, moi drodzy.
teraz zrozumieć. Mam nadzieję też, że jak troszkę poczuję się lepiej, to że tutaj Wam coś bardziej sensownego nagram i w ogóle, ale teraz nie chcę. Teraz zrozumiałam, że
Znaczy, ja wam powiem tak, że mi się wydaje ogólnie, że jak jej przejdzie ten smutek po rozstaniu, to znowu będzie pisała o tym, że nie wolno robić loda, bo to jest grzech i upodlanie i że dziewczyny to szmaciury.
potrzebuję po prostu w życiu spokoju
Że to nie jest tak, że ona teraz potrzebuje spokoju, teraz jest smutna, natomiast, no mówię, no nie minie, moja predykcja, moi drodzy. Ze 3 miesiące. Ze 3 miesiące, styczeń, luty, marzec, no początek kwietnia może. I wróci NAJJJKA, która będzie pokazywała, ta jest szmaciurą, ten jest bezbożnikiem, ten jest fajnym katolikiem, a tego w ogóle wysłać do piachu. Do piachu i na stos! Najpierw na stos, a później do piachu. A tego najpierw do piachu, a później na stos.
i poukładania pewnych spraw w swoim życiu i zajęcia się po prostu swoim życiem prywatnym i tego, żeby stać się jak najlepszą kobietą, tak właśnie dla samej siebie też.
Tak właśnie będzie. No, zajwa ta. Predykcja, skąd ty takie trudne słowa znasz? Wiesz co, kupiłem sobie papier toaletowy z tym, ze słownikiem.
Dziękuję Wam
Jak siedzę i sram, to sobie czytam.
serdecznie za wszystko.
A tak naprawdę to nie, ale chciałbym w sumie.
Trzymajcie się cieplutko. No i do zobaczenia. Może niebawem, nie wiem. I jeszcze raz proszę Was o modlitwę. I to w sumie tyle. Dzięki, że jesteście i buziaki dla Was.
Dzięki, że jesteście, bo mnie nie będzie. Moi drodzy, ja wam tylko chciałem powiedzieć, że za mnie się nie módlcie, bo mi już nawet modlitwa nie pomoże. Tak na poważnie to myślę, że tak będzie dla niej lepiej, kiedy trochę odsunie w internetowe cienie, poukłada sobie życiowe sprawy. Gdzie sprzedają papier toaletowy słoniki? Sandro. Ze słownikiem, a nie ze słonikiem. Słownik, czytanie, trudne słowa.